Lecimy dawaj, na grubo, dawaj Bartek O, o jezu. Zaraz I do... trochę poczekać, aż się oponki o, Dobra ja już się nagrywam, ja się <laughs> O, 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 o. Patryk jak jest hipnotyzowany Jaką hipnotyzowany Magik, magik Koaj No Bartek tak możesz cały dzień, bo on to nie, no nie no cały tak. dzień. Ale jest tak, ekstra, nie? Ja, no, Rakieta, dzięki bardzo. Dzięki stary za To było coś, no było coś, nie? Generalnie no. no no. ja trzeba wcisnąć hamulec. Przed chwilą nie będę trzymał kierownicy, ale się nie przejmujcie Dobra Dobry, dobry, ai ja jak ja, ja. ja ja, ja. ja ja na miasto jechać? Naprawdę? Wiesz, ja nie spóźnił się Tak nie. Dokładnie. tak taksi było? Pięknie. A taki twój nowy samochód do, do Wiesz co? No właśnie, no chyba będzie nim BMW 92 który właśnie skończyliśmy. Zgadnij ile mocy wypróbował? Ile? Tysiąc koń. Ile? No mocy tysiąc koń. Tysiąc koń? No Więc ja myślę, że fajnie by było się Dobrze. spotkać, ale z BMW no. Dobrze. To chętny. Ja jestem chętna to uwaga. Oh. Jak coś to możecie mnie zamawiać na taksówkę, wiecie. Dobre. Jak się będę gdzieś spieszyć, ja to zawsze spóźniona. No, to wtedy na pewno zdążyć zawsze. Ależ dosik! Jest jak w samolocie! Ale muszę... Ale w ogóle nie leży frajda takim samochodem, a co by było gdyby taki typowo, typowo taki... Driftowy? Tak? Dobrze Tak. tak, o, tak to w ogóle. Jest w ogóle. No, profesjonalny ja tak tylko w nitworsku się I tak, i tak się odbijałam. O coaster! Jeszcze jedno określenie! Uwaga, proszę